Dzień dobry Państwu, Tomasz Szoka-Legierd. Kłaniam się nisko, zdrowo i elastycznie i chcę na wstępie powiedzieć, że bardzo boję się dzisiejszego filmu. Bardzo się boję, że Państwo ten film wyśmieją, a może nawet wyśmieją szyderczo. Jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć, że każdy może deklarować cokolwiek chce. Ja właśnie chcę zadeklarować, że powiem dwie rzeczy. Pierwsza taka klisza uniwersalna, że dotknie to tematów absolutnie kluczowych w życiu prywatnym i zawodowym każdego człowieka, czyli będzie bardzo krótka i oczywista rzecz dotycząca przekonań. Przekonań ograniczających, neutralnych i wspierających. Druga rzecz, mimo że ona się z tym wiąże, jest taka, że podam przykład przepięknego narzędzia językowego z cudownego i wiecznie rozwijającego się nurtu zwinności czy zręczności językowej, czyli takiego wzoru, który się nazywa analogia. Jeśli ja słyszę, że ktoś się boi przejawić jakąś umiejętność, jakieś zachowanie, jakąś czynność i dośpiewa sobie, ponieważ ludzie będą się ze mnie śmiać, to ja to łapię, że to jest wzór ścisły, wzór, równanie, zachowanie X równa się śmiech, co większość ludzi ogranicza przed tym, żeby konkretne zachowanie przejawić. I w tym momencie mogę zastosować ten wzór analogii i zapytać, a pamiętasz, koleżanko, kolego, synku, córcia, ktokolwiek, bajkę o brzydkim kaczątku? Jaka była straszna i szydercza beka na samym początku. No śmiali się do rozpuku. Pokazywali końcówkami z skrzydeł. Jak to się skończyło? Skończyło się bardzo dobrze, ponieważ z tego brzydkiego kaczątka narodził się, dojrzał, rozwinął bardzo piękny, dorodny łabędź. Analogia, uruchomienie bajki, uruchomienie skojarzeń może spowodować to, że człowiek powie, e, no rzeczywiście, jak takiemu brzydkiemu kaczątku się udało, mnie się nie uda? Proszę Państwa, czy to jest skuteczne, czyli praca na takich bajkowych odniesieniach skuteczna zawsze? Oczywiście, że nie. Drugie pytanie jest takie, czy mimo to, że nie zawsze jest skuteczne, warto to rozwijać i warto mieć w tym cudzysłów, arsenale możliwości więcej takich odniesień? Według mnie warto i to zdecydowanie. Szczególnie jeśli ktoś ma na widelcu i nie tylko na widelcu taką autentyczną chęć do tego, żeby pompować i dmuchać wiatr w żagle ludziom, którzy drapią się po głowie i mówią, ojejku, jak to zrobię, to ludzie będą się śmiać. Proszę Państwa, nie wiem, czy ja powiedziałem, że to narzędzie jest proste, trywialne, bo jest proste i trywialne. Tylko ja chcę skończyć ten krótki film takim sformułowaniem, że ono jest proste i trywialne i jednocześnie wymagające.
Ponieważ jest takie powiedzenie, ja często tego powiedzenia nadużywam, że środki, za którymi nie stoi czysta intencja, są tępymi narzędziami. A mnie zależy na pompowaniu takiego tematu zarówno u siebie, jak i wśród ludzi, których spotykam, czy na gruncie prywatnym, czy zawodowym, żeby to nie były tępe narzędzia, tylko żeby to były czyste narzędzia i ostre narzędzia, czyli żeby były etyczne, moralne i jednocześnie skuteczne. Jeśli się Państwu ta wizja podoba, że można robić dobrą robotę na poziomie przekonań mentalnych w sposób etyczny i czysty, to proszę Państwa, ja za to kciuki trzymam. I mnie się coś zdaje, tak jeszcze na ostatni, ostatni, ostatniuszki koniec, że z tej książki Zręczność językowa Roberta Diltsa, druga część, będę wyciągać od czasu do czasu jakieś smaczki i ładować to na kanał LinkedIn i ładować to na kanał YouTube. No tak, jeszcze nie powiedziałem, że kanał się nazywa Słowa Uważne i ma takie hasło przewodnie, które się nazywa Mierz słowa na zamiary. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i każdym możliwym palcem trzymam kciuki, mimo że ludzie twierdzą w sposób ograniczający, że kciuki da się trzymać tylko kciukiem.